Osób nieuprawnionych.
ONZ w trosce o bezpieczeństwo na drogach. Każdego dnia na świecie w wypadkach ginie prawie 1 300 000 ludzi. Co zrobić, by i wypadków, i ofiar było mniej? Trwa ogłoszona przez ONZ dekada działań na rzecz bezpieczeństwa ruchu drogowego, a po roku od jej wprowadzenia sprawdzamy, czy udało się cokolwiek zmienić na lepsze. Przenosimy się do Sejmu, jest tam Milena Drzewiecka, jej gość. Witamy Cię, Mileno.
Witam. Gościem TVP Info jest pani poseł Beata Bublewicz, członek Parlamentarnego Zespołu do Spraw Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego i jedna z koordynatorek tej akcji. Pani poseł, dekada działań na rzecz bezpieczeństwa ruchu drogowego, jak sama nazwa wskazuje, program rozłożony na 10 lat. Co udało się zrobić w trakcie ostatnich 365 dni?
Udało się wprowadzić zmianę bardzo szczególną, dotychczas niespotykaną, a mianowicie dwuletni okres próbny od uzyskania prawa jazdy. Co to znaczy? Każdy młody kierowca, ale młody nie wiekiem, a praktyką, od momentu otrzymania prawa jazdy ma dwuletni okres próbny. Łączy się to z tym, że ma ograniczenia prędkości, na przykład w obszarze zabudowanym 50 km na godzinę i w nocy, i w dzień, poza obszarem zabudowanym 80 km, 100 na autostradzie, nie może wykonywać zawodu kierowcy, a co najważniejsze, kiedy popełni jakiekolwiek wykroczenie, okres próbny przedłuża mu się o kolejne 2 lata. Teoretycznie może być tak, że kierowca, który nie potrafi jeździć zgodnie z przepisami, bezpiecznie, może być na tym okresie próbnym całe życie.
Pani poseł, drogi to ostatnio bardzo drażliwy temat w kontekście autostrady A2. Słowo klucz to przejezdność, ale na Euro 2012 będzie się liczyć także bezpieczeństwo. Jak można wykorzystać praktyki tego programu w trakcie Mistrzostw Euro 2012?
Bezpieczeństwo liczy się zawsze, bez względu na to, czy mamy jakieś szczególne wydarzenia, czy nie, ale podczas tak szczególnych wydarzeń natężenie ruchu i liczba pojazdów na drogach jest zdecydowanie większa. W związku z tym ostrożność i bezpieczne zachowania, przewidywanie różnego rodzaju niebezpieczeństw jest tutaj szczególnie ważne. Oczywiście najważniejsza jest prędkość. Biorąc pod uwagę statystyki z ubiegłego roku, statystyki z ostatniego tygodnia, no niestety prawdą jest to, że jeździmy za szybko, bo prędkość naprawdę potrafi zabijać, a tymczasem pozwalamy sobie czasami na, nawet często, co po niektórzy, na zdecydowanie zbyt dużą lekkomyślność. Nie jesteśmy sami na drodze, inni też są z nami.
Pani poseł, tę akcję wspiera wielu aktorów, piosenkarzy, ale także wszyscy członkowie Parlamentarnego Zespołu do Spraw Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego. Czy to znaczy, że w Sejmie są takie ponadpartyjne tematy?
Jestem przekonana na podstawie praktyki ostatnich lat i moich dobrych doświadczeń z kolegami, koleżankami ze wszystkich partii, że ten temat i ten problem bezpieczeństwa na polskich drogach jest absolutnie ponadpartyjny i dowodem na to jest chociażby wprowadzona zmiana właśnie do ustawy o kierujących, okres próbny dwuletni, o którym powiedziałam wcześniej. Ona wejdzie w życie 19 stycznia, także to jest owoc naszej pracy, bardzo dobry owoc, z którym wiąże wiele nadziei, bo myślę, że on wiele dobrego przyniesie. Ale przed nami kolejne zmiany, kolejnych kilkadziesiąt zmian legislacyjnych, które przygotowuję wraz właśnie z moimi koleżankami i kolegami z zespołu.
I za 2 tygodnie podczas posiedzenia Sejmu 25 maja ogłosimy ten pakiet zmian legislacyjnych, który przygotowujemy, który od zaraz, od wprowadzenia właściwie w życie natychmiast powinien przynieść efekty.
Jak słyszeliśmy, bezpieczeństwo ruchu drogowego to bezpieczny polityczny temat, dość cenny w dniu głosowania nad reformą emerytur, bo tutaj już takiej zgody jak w przypadku bezpieczeństwa ruchu drogowego nie ma.
Milena Drzewiecka, bardzo Ci dziękuję. A u nas jeszcze Stany Zjednoczone i kampania przed wyborami prezydenckimi. Urzędujący prezydent Barack Obama może w walce o reelekcję liczyć na wsparcie amerykańskiego gwiazdora George'a Clooney'a. Aktor zorganizował